Mądrość Ojca Pio. dwudziestego listopada. Wiedzcie, że próby, którym Bóg was poddaje i będzie poddawał, są znakami szczególnego umiłowania was przez Boga i perłami dla duszy. Moje drogie, minie zima i nadejdzie niekończąca się wiosna, tym bardziej ubogacona pięknem, im większe były burze. Witam Was serdecznie w kolejnym dniu, w kolejnym tygodniu i w kolejnym naszym filmie. Dzisiaj zastanowimy się nad przesłaniem Ojca Pio, które dotyczy różnych życiowych prób, jakie spotykają nas w życiu. Myślę, że dobrze byłoby rozpocząć od zastanowienia się, jakież to próby pojawiają się w życiu chrześcijanina. Te próby mogą przyjmować różne formy, takie jak przeróżne trudności, cierpienia, wątpliwości. Każdy z nas takich prób doświadcza w swoim codziennym życiu. Mogą to być problemy ze zdrowiem, albo samemu tobie go brakuje, albo widzisz, że choroba zaczyna wyniszczać bliską ci osobę. Przychodzi bezradność, próba, z którą tak trudno sobie poradzić. Dalej, trudności w relacjach z innymi ludźmi, często również najbliższymi, co z kolei rodzi w nas różne emocje. Te z kolei nie zawsze należą do tych miłych. Niejednokrotnie rodzi się w człowieku złość, poczucie niezrozumienia, czasami nawet odrzucenia, osamotnienie. Może się zdarzyć i tak, że zostałeś fałszywie oskarżony. Przedstawiono ci zarzuty związane z jakimiś niecnymi intencjami, podczas gdy sam wiesz, że przecież nie chciałeś źle. Wiele swojego czasu ludzie spędzają również w pracy. To miejsce również bywa polem wielu ludzkich doświadczeń. Czasami jakiś współpracownik nie robi tego, co do niego należy i wszelkie obowiązki stara się zrzucać na twoje plecy. Czujesz się wtedy wykorzystywany. Może być to szczególnie uciążliwe, zwłaszcza w momencie, gdy sam ledwo radzisz sobie ze swoimi obowiązkami.
Takie przykłady można mnożyć. Ostatecznie nie ma to sensu, ponieważ i tak każdy ma w swoim życiu swój indywidualny zestaw trudności. Czy jak to dzisiaj nazywa ojciec Pio, prób, którym Bóg nas poddaje i będzie poddawał. I tu może się w człowieku rodzić coś w rodzaju buntu. Dlaczego? Dlaczego ja? No ale zastanów się. A kto? Ktoś inny? I wtedy już byłoby wszystko w porządku? Ale to tylko takie pierwsze nasze spojrzenie. Spojrzenie człowieka, które zakłada, że dobrze jest tylko wtedy, gdy jest dobrze. A jeśli tak nie jest, w naszym rozumieniu słowa dobrze, to automatycznie oznacza, że jest źle. Namieszałem wam pewnie teraz trochę, ale już tłumaczę, co miałem na myśli. Chodzi o to, że w takim pierwszym podejściu do świata za to tak zwane dobrze uważamy brak jakichkolwiek trudności, same sukcesy, radości. Jednym słowem zdrowia, szczęścia, pomyślności, jak w życzeniach. A gdy któregoś z tych elementów zaczyna brakować, to już nam się może wydawać, że jest źle na całej linii. Pan Bóg się od nas odwrócił, już nam nie błogosławi, już pewnie nas nawet nie kocha. I w ogóle wszystko jest nie tak. A czy to oby jest prawdą? Ojciec Pio pokazuje nam poprzez dzisiejsze słowa swoje przekonanie na ten temat. I jest to przekonanie zupełnie inne od tych naszych pierwszych reakcji. Może ktoś pośpiesznie wyraził swoje oburzenie typu: tak, łatwo ojcu tak mówić, skoro nie przeżył tego, co ja. Oj, oj, oj. Ostrożnie z takimi słowami. Ojciec Pio może i nie przeżył tego, co ty dokładnie, ale twierdzenie, że nie znał cierpienia, byłoby wręcz niedorzeczne. Znał. I to w takim wielkim stopniu, że sądzę, że większość z nas nie byłaby w stanie tego unieść. A mimo to ojciec nie narzeka, nie marudzi, jak to jest mu źle i jak bardzo Bóg krzywdzi go tym czy innym cierpieniem. Wręcz przeciwnie, on dziękuje za cierpienie. Znając jego wielką wartość, jeszcze prosi o więcej. I nie dla samego cierpienia. Nikt go przecież nie lubi i nie oczekuje. Gdyby tak było, to by oznaczało, że taka osoba jest chora, ma jakieś problemy psychiczne. To byłaby jakaś forma masochizmu. Ojcu nie chodziło o samo cierpienie. Tego nie pragnął. Ale ojciec wiedział, jak wielkie owoce duchowe idą wraz z cierpieniem. A tych pragnął bardzo. Zwróćcie uwagę, że nie nazywa tego nieszczęściem, lecz znakami szczególnego umiłowania przez Boga.
Mało tego, mówi, że to są perły dla duszy. Wiem, że trudno jest to wszystko tak sobie od razu przyswoić i zastosować w życiu. To jest możliwe, ale też wymaga czasu. Dlatego myślę, że sporym sukcesem na początek będzie, jeśli cierpienia nie będziemy uważać jako swojego wroga. Albo chociaż jeśli poddamy w wątpliwość, że tak jest. Dobrze na początku chociaż spróbować spojrzeć na to w ten sposób. Dobrze spojrzeć na przykład samego Jezusa, który przecież nie musiał, a na cierpienie zgodził się dobrowolnie, z miłości do nas. Spójrzmy również na przykład Ojca Pio. Co on mówił na temat cierpienia i jak przeżywał to, które go dotykało? Zwracam uwagę na Ojca Pio, ponieważ w tym cyklu jest on szczególnie naszym przewodnikiem w wierze. Ale przecież nie był on jedynym spośród świętych, którzy myśleli w ten sposób i tak starali się postępować. Powodem pragnienia cierpienia w życiu wielu świętych była chęć dopełnienia cierpień Jezusa. I tak w tej sprawie sam się kiedyś zastanawiałem, no jak to? To cierpienie Jezusa miało jakieś braki? To tak jakby, mówiąc inaczej, było wybrakowane. I kiedyś znalazłem takie wytłumaczenie, że tym brakiem było jedynie nasze do Niego podejście. Jakże powszechnie zdarza się, że nie doceniamy cierpień Jezusa, zwłaszcza wtedy, gdy mamy zdrowie, szczęście i pomyślność. Cierpienie jesteśmy w stanie zrozumieć i docenić dopiero w momencie, gdy sami go doświadczymy. I dopiero wtedy ten brak, brak w naszej postawie i podejściu do cierpienia Jezusa, zostaje uzupełniony. Jeśli spojrzymy na to w ten sposób, cierpienie przestaje nam się jawić jako przeciwnik, lecz może być wielkim sprzymierzeńcem człowieka. Dzisiaj to jeszcze nie będzie ostatni odcinek na ten temat i z pewnością jeszcze uzupełnimy tę tematykę. Wspomniałem, że ojciec Pio nie był jedynym, który w ten sposób rozumiał cierpienie. Spójrzmy na kilka przykładów. Święty Ignacy Loyola. Jeśli Bóg zsyła ci wiele cierpień, jest to znak, że ma dla ciebie wielkie plany i z pewnością chce zrobić z ciebie świętego.
Ostatnio na nowo odkrywam dzienniczek siostry Faustyny Kowalskiej, tej wielkiej polskiej propagatorki Bożego Miłosierdzia. Siostra ta również doświadczała wielu cierpień. Napisała między innymi takie słowa. Aby oczyścić duszę, Jezus używa dowolnych instrumentów, jakie lubi. Moja dusza doświadczyła całkowitego opuszczenia ze strony stworzeń. Często moje najlepsze intencje były źle interpretowane przez siostry. Rodzaj cierpienia, który jest najbardziej bolesny. Ale Bóg na to pozwala i musimy to zaakceptować, ponieważ w ten sposób stajemy się bardziej podobni do Jezusa. I jeszcze kilka cytatów innych świętych. Święty Jan od Krzyża. Droga jest wąska. Kto chce nią podróżować łatwiej, musi odrzucić wszystko i używać krzyża jako kija. Innymi słowy, musi być naprawdę gotowy do dobrowolnego cierpienia dla miłości do Boga we wszystkim. Święta Teresa z Avila. Cierpienie jest wielkim darem. Pamiętaj, że wszystko szybko się skończy i nabierz odwagi. Pomyśl, jak wieczne jest nasze zyskanie. Święty Ignacy Antiocheński. Błogosławiony jest ten, który przyszedł na świat dla niczego innego, jak tylko cierpieć. Święty Franciszek z Asyżu. Błogosławiony będzie według wielkości swojego smutku i udręki. Im większe cierpienie, tym większa będzie nagroda. Święta Teresa z Kalkuty. Kto pragnie miłować Boga, nie kocha Go naprawdę, jeśli nie ma gorącego i stałego pragnienia cierpienia dla Jego miłości. Święty Paweł od Krzyża. W cierpieniu miłuj i w miłości cierp. I jeszcze święta Gemma Galgani. Zawsze chcę widzieć cię zachowującego się jak dzielny żołnierz, który nie narzeka na swoje własne cierpienia, ale poważnie traktuje rany swoich towarzyszy i traktuje swoje jako zwykłe zadrapania.
To tylko przykłady. Można by je jeszcze mnożyć. Jak zatem ci wszyscy doszli do tego, by podejmować takie decyzje wbrew jakiemuś ogólnemu rozsądkowi? Odpowiedź wydaje się, że możemy znaleźć w Ewangelii według świętego Marka. Potem Jezus przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Cóż bowiem za korzyść stanowi dla człowieka zyskać świat cały, a swoją duszę utracić? Bo cóż może dać człowiek w zamian za swoją duszę? Naśladowanie Jezusa jest zatem powodem brania na siebie krzyża. Krzyż jest nierozerwalnie złączony z miłością. I tu może się w nas pojawiać kolejny zgrzyt, ponieważ miłość jest nam ukazywana jako coś tylko miłego. Nawet sama nazwa wydaje się na to wskazywać. Tymczasem pełnia miłości objawiła się na krzyżu. Jezus, chcąc duszy pokazać, czym jest prawdziwa miłość, pozwala również zakosztować krzyża. Nie wiem, czy słyszeliście o takiej, może jeszcze nieco mniej popularnej polskiej mistyczce Alicji Lenczewskiej. Tam u niej w świadectwie odnalazłem taki dialog z Jezusem. Grzeszna jestem. Jakie są moje możliwości wobec Twojego wezwania i Twojej miłości? Jezus odpowiada. Zupełnie proste. Powierzyć i oddać mi tą Twoją grzeszność i bezsilność. Poddać się spokojem w sercu i miłością do ludzi temu wszystkiemu, co cię spotyka. Czyż nie wiesz, że wszystko jest ode mnie? Buntując się przeciwko sytuacjom, buntujesz się przeciwko mnie. Okazując niecierpliwość, choćby tylko w sercu drugiemu człowiekowi, mnie okazujesz tę niecierpliwość. Nie gniewasz się na mnie, Ojcze?
Dziecko moje, przecież ja cię kocham i chcę twojego dobra. Dlatego te próby, ten krzyż upadania i dźwigania się. Ja też niosłem krzyż. I były wyboje, i było pod górę, i upadałem, i trudno mi było się podnosić. Czy rozumiesz, że to była i to jest twoja ludzka droga krzyżowa? Chciej jednak iść. Mobilizuj wszystkie siły i idź na swoją Golgotę. Do śmierci twojej cielesności, twojego ja, twojego egoizmu, pychy. To jest ból twojego umierania. Ale przecież wiesz, co jest na końcu. A zatem cóż znaczy to wszystko, co jest teraz, wobec narodzin nowego człowieka w tobie, wobec zmartwychwstania twojej duszy w zjednoczeniu ze mną? Potrzebny jest wysiłek twojej woli, bo to jest miara twego zmartwychwstania. Właśnie. I tu jest rozwiązanie. Krzyż nie prowadzi tylko na szczyt Golgoty. Nie kończy się tylko cierpieniem. Jest jeszcze coś dalej. Zmartwychwstanie i życie. I to jest cel człowieka. Prawdziwe życie z Bogiem na całą wieczność. Czymże jest więc kilka chwil cierpienia na tej ziemi, nazywanej również miejscem wygnania i łez padołem? Bóg, dopuszczając na człowieka cierpienie, nie okazuje mu przez to, że go nie kocha. To nie jest też kara. Bóg jest miłością. To szatan stara się właśnie w ten sposób nam Boga ukazywać, byśmy od Niego jak najdalej uciekali. Kusiciel pragnie przedstawić Boga jako naszego przeciwnika, a tymczasem On, który jest rzeczywistym przeciwnikiem, stara się wzbudzić nasze zaufanie i podsuwa przeróżne rady. Nie dajmy się oszukać, bo od tego tak wiele zależy. Bóg nie jest przeciwnikiem człowieka. Jak mówi święty Paweł w liście do Rzymian. Wiemy zaś, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Go miłują. Próby są więc częścią planu Bożego dla nas. Próby, które mają uczynić nas lepszymi, co jest wyrazem Bożej miłości ku nam.
Jakże takie podejście wiele zmienia. To trudne do zrozumienia, ale w tych wyzwaniach Bóg jest najbliżej nas. Pojawia się tam także dzisiaj w cytacie określenie perły dla duszy. Perły rozumiane są jako drogocenny klejnot. Wyobraźcie sobie zakochanych. Oboje zakochani w sobie. On daje najdroższy naszyjnik, na jaki go tylko było stać, przez co wyraża swoją miłość. Chce, by ta jego wybranka była jeszcze piękniejsza. Często Jezus nazywany jest właśnie oblubieńcem. I również daje takie skarby, bo wie, że upiększą jego ukochaną, wybraną duszę. Obraz wiosny to już dzisiaj pozostawimy, bo i tak jakoś się nam długo dzisiaj zrobiło. Nie wiem, czy to was przekonuje. Uspokajam was, nie musi do końca. Wiem, że to trudny temat. Mnie także ciężko jest tak do końca to pojąć, do tego stopnia, by prosić o więcej krzyża. Myślę, że wystarczy, że na początku poddamy chociaż w wątpliwość swoje odwieczne przekonanie, że cierpienie to samo zło i że Bóg, który za nim stoi, również nie może być dobry. On jest dobry. Owocnych przemyśleń dla was w tym dniu. Piszcie o swoich odkryciach w komentarzach, przez to również i inni skorzystają. Szczęść Boże i do usłyszenia już niebawem.